Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym jesiennym vlogu, w ten mglisty, delikatnie mroźny, ale słoneczny, rześki i naprawdę przyjemny poranek. Odprowadziłam chłopaków do szkoły i w drodze powrotnej stwierdziłam, że skoro jest taka pogoda, to muszę zrobić sobie krótki spacerek i od razu powiem Wam, że inaczej się czuję. No ale jestem już w domu, także biorę się za robienie śniadania, ogarnięcie na szybciutko mieszkania i muszę wybrać się do centrum, załatwić jedną rzecz, później z Antosiem do logopedy, po Szymonka do szkoły i myślę, że troszkę czasu spędzimy też na dworze, skoro jest tak piękna pogoda, no to trzeba z tego po prostu korzystać. Także nie przedłużając, zapraszam Was do spędzenia tego dnia ze mną. No i słuchajcie, wróciłam przed chwilką do domu. Niestety nie udało mi się ogarnąć tego, co chciałam, więc tak trochę słabo. No ale może się uda jutro, a jak nie, no to trudno, nic nie zrobię. Jest godzina za 5, 11, więc idę trochę usiąść, odsapnąć, odpocząć i będę się pomału zbierać po Antosia do szkoły, bo jedziemy do tego logopedy, później po Szymona odebrać go. I ewentualnie z Szymonem jeszcze podskoczę na chwilę do centrum, na takie ekspresowe zakupy i przegląd, co tam jest fajnego. A później może wybierzemy się na plac zabaw, bo słuchajcie, jest tak świetna pogoda. Co prawda widzieliście, że miałam nauszniki, rękawiczki też założyłam, bo jednak jadąc na rowerze to jest inaczej, a spacerując też inaczej. Także jeżeli dzieciaki będą chcieli, iść po szkole na plac zabaw, to pójdziemy, bo naprawdę pogoda jest super, więc trzeba to wykorzystać, bo nie wiadomo, jak będzie jutro czy pojutrze. Wiecie, niby jedno zapowiadają, a drugie później jest. Także taki jest plan na popołudnie. No a teraz mówię, idę chwilę usiąść, odpocząć i dalej w trasę. I my już, moi drodzy, jesteśmy u logopedy, także teraz czekamy na panią, aż wyjdzie, poprosi Antosia, a mama sobie odpocznie. Dobra, wróciłam do domu. Biorę teraz szybciutko wózek i lecę po Szymona, ale powiem Wam, że normalnie mam już dosyć. No ale cóż, jak trzeba coś załatwić, to trzeba, także lecimy po Szymona na centrum i dopiero wtedy do domu. No i słuchajcie, jestem ponownie w centrum, tym razem z Szymonem. Odebrałam go ze szkoły i stwierdziłam, że od razu idę. Poszedł na drzemkę, także mam nadzieję, że na spokojnie uda mi się załatwić tym razem to, co chcę. No i słuchajcie, udało mi się ogarnąć to, co potrzebowałam, także teraz idziemy do Primaniego. A w Primarku święta, słuchajcie, na całego. Jaki fajny sweterek. Tu mamy coś dla piesków, coś dla nas, pań, sweterek. Z drugiej strony i dla dzieci, i dla nas.
No i słuchajcie, wracamy już do domu. Udało mi się załatwić wszystko to, co chciałam, więc na maksa się cieszę. Teraz jeszcze podjedziemy sobie na chwilkę na spożywkę, dokupić jakieś owoce, coś jeszcze na obiad i będziemy lecieć po Antosia do szkoły, ale powiem Wam, że pogoda jest tak kapitalna, że na 100% pójdę z dzieciakami na plac zabaw. Nie ma innej opcji. I moi kochani, wróciliśmy przed chwilką do domu, byliśmy też po tej szkole na placu zabaw, ale dosłownie na 20 minut, bo wiecie, jak świeci słoneczko, to jest fajnie, przyjemnie, można siedzieć, dzieciaki mogą się bawić, ale jak już to słoneczko zachodzi, no to już robi się chłodno, także stwierdziliśmy, że jednak się zawijamy, bo zaczęło się właśnie robić troszkę chłodno. Także pokażę Wam teraz całe zakupy, bo standardowo Aldi i Jumbo. No i tak, mamy tutaj z Jumbo oczywiście karma do psów razy dwa. Z Aldika mam tutaj kalafior, bo jest teraz w promocji, więc wzięłam. Cała reszta zakupów tutaj w siatce. I mamy tak, na promocji w Aldiku są teraz też te jabłuszka dla dzieciaków, które swoją drogą i my lubimy, i dzieciaki lubią, więc no ja je w sumie często kupuję, czy też w Aldiku, czy w Jumbo, zależy gdzie są na promocji. Jak nie są, to i tak je kupuję, no ale teraz są na promocji, więc właśnie wzięłam. Do tego ogóreczek, Dwie paczki takich klasycznych kabanosków, bo są teraz właśnie w Aldiku. 2 euro za sztukę i są i klasyczne, i chili, no ale udało mi się jeszcze wynaleźć dwie paczki klasycznych, także wzięłam do tego dwie papryki, bo są też dwie za euro, więc mamy tutaj. W promocji jest taka paczuszka sałaty obiadowej 200 gram, więc też jedną kupiłam. Dalej mam tutaj z Jumbo masełko, bo oczywiście przez 3 dni chodziłam i nie kupiłam, dopiero dzisiaj. A co ty tu, pani, chcesz ode mnie?
Chciałam sobie nóż.
A po co ci nóż?
Chciałam ukroić.
No chyba żartujesz. No i skorzystałam jeszcze z ostatnich promocji, kupiłam sobie 3 czekolady. Dwie takie, nie, absolutnie. I jedna taka, bo są 3 za 3,25. Jakoś tak, także to. Jeśli natomiast chodzi o Primaniego, to też kupiłam kilka rzeczy, jestem zadowolona, bo przede wszystkim mam, słuchajcie, czapkę <laughs> z literką mojego imienia. Wzięłam w kolorze szarym, jest jeszcze dostępna w kolorze czarnym i białym, no ale czarnego nie chciałam. Myślałam jeszcze o beżowym, ale nie było, a biały to wiem, czy tak kremowy bardziej. To od razu bym miała brudną, także kupiłam sobie taką i słuchajcie, jest tak przyjemna, jest tak milutka. Nie wiem, jaki jest nawet skład, bo nie patrzyłam, a czy tu jest w ogóle skład napisany? Tak, 50% poliester z recyklingu. I za nią zapłaciłam 5,5, nie wiem, czy to wyostrzy, 5,50. Naprawdę bardzo, bardzo przyjemna, także mam w końcu czapeczkę. Do tego dla chłopaków kupiłam, słuchajcie, to są takie klocki, Mikołajki. Tutaj wzięłam dwa Mikołajki akurat. Są jeszcze pingwiny, są jeszcze jakieś ptaszki. Wiem, że chyba było 5 tych pozycji do wyboru, natomiast no, zauważyłam, że najbardziej to schodzi i za to jedno zapłaciłam 2,50 i tutaj mamy ogólnie 27 części. Dalej kupiłam, słuchajcie, takie dwie. Miałam wziąć 3, ale jak na razie wzięłam dwie, nad jedną się zastanawiam. Takie piękne choineczki. Złotą i właśnie zieloną ze złotą obwódką, jest jeszcze biała ze złotą obwódką i tak się zastanawiam, czy sobie ją jeszcze nie dokupić, ale widziałam, że najbardziej właśnie te dwie schodzą, także wzięłam sobie takie dwie malutkie choineczki i one kosztowały 2,50. I ostatnia rzecz z Primaniego to jest, słuchajcie, złota świeczka, a raczej świeczka w złotej W złotym szkle, o, tak bym powiedziała. Taki ma zapach. Słuchajcie, pachnie przepięknie i ona kosztowała 3,50. Także będziemy palić, będziemy testować. Wyciągniemy sobie tutaj ten papierek. No słuchajcie, powiedzcie, będzie to pasować, jakby to tak razem postawić? Będzie, co prawda to malutkie, ale jakby pokombinować do dobrej dekoracji, to będzie jak znalazł. Także słuchajcie, to są moje całe zakupy. Ja idę to teraz pochować i biorę się za robienie obiadu albo po prostu czegokolwiek do jedzenia, bo jak zjadłam śniadanie, tak jest godzina 16 prawie, a ja jeszcze nic nie jadłam. Słuchajcie, dałam dzieciakom te klocki Mikołaje. Tutaj jest, nie wiem, czy to jest instrukcja, czy to jest, aha, tu jest ilość tych klocków i tutaj jest instrukcja krok po kroku, jak to robić.
I to ma. Mama, pokaż.
No masz, ty jeden woreczek, Szymon drugi, także no już otwieramy.
Tak.
Także otwieramy i będziemy układać Mikołaja. Ale słuchajcie, drobne. Myślałam, że to będzie większe, w sensie większe cząsteczki. Podejrzewam, że ten Mikołajek będzie taki mały. Ale słuchajcie, teraz żebyście nie pomieszali sobie części. Dobra, Antoś, spadła ci jakaś część, już słyszę. Szymciu, daj no te części. Będziemy tutaj wszystko układać po kolei. Także idziemy działać. No i słuchajcie, nasz Mikołajek jest już gotowy, taki malutek. Powiem Wam, że ja miałam chyba więcej frajdy z jego składania i większe <laughs> zaangażowanie niż dzieciaki. Ale tak, Szymona jest poskładany. Antoś tutaj składa swojego, no ale masz na instrukcji, także patrz i składaj. A wy co?
Mama, czy tak?
A wy co? Zeus siedzi i pilnuje, a raczej zastanawia się, czemu przypadkiem coś nie skapnie. I słuchajcie, jest godzina 16:30, ja dopiero teraz na spokojnie przyszłam sobie usiąść i powiem Wam, że tak mi się zachciało spać, że najchętniej położyłabym się na drzemkę, no ale wiadomo, nie mogę, bo nie ma kto zostać z moją ekipą, także za chwilę najprawdopodobniej wleci kawka ze Starbucksa, ta zimowa i do tego jedna z czekolad, które kupiłam, żeby się podładować na to popołudnie i wieczór, bo inaczej coś czuję, że energii to nie będzie. Ale słuchajcie, jeszcze chciałam Wam powiedzieć jedną rzecz, bo przeglądałam ostatnio statystyki na moim YouTubie odnośnie subskrypcji i tylko 42% widzów subskrybuje kanał. Reszta to są widzowie bez subskrypcji. I teraz słuchajcie, taka prośba dla Was. Jeśli lubicie oglądać mnie, nas, jeśli podobają Wam się filmy, lubicie ten content takiego życia codziennego, To zachęcam Was do subskrypcji kanału właśnie, te osoby, które nie subskrybują, a oglądają, bo lecimy do 3000, na 3000 chcę zrobić dla Was konkurs, także klikajcie w dzwoneczek. Wiecie, Was to nic nie kosztuje, a dla mnie to naprawdę sporo znaczy, także zachęcam i z góry dziękuję. W ogóle słuchajcie, odpaliłam sobie tą świeczkę z Primaniego i tak wchodzę do pokoju, mówię, co tak ładnie, delikatnie, ale słodko, tak przyjemnie pachnie. I okazało się, że to właśnie ta świeczka, no bo resztę świeczek mam, ale to są takie normalne. Jeszcze jedna się pali z Ritualsa, ale to jest eukaliptusowa. Natomiast ta tak ładnie zapachniała, że myślę, że jakby się postawiło tak w każdym pomieszczeniu po jednej świeczce, to naprawdę unosiłby się piękny zapach na mieszkaniu. Także myślę, że jeszcze sobie dokupię, no bo wiecie, to tylko 3,50, a zapach naprawdę jest ładny. Także jeśli zastanawiacie się nad jej zakupem, to Wam naprawdę serdecznie polecam. W ogóle odnośnie Primarka jeszcze, to muszę Wam powiedzieć, że ja odnoszę takie wrażenie, że w tym roku jest zdecydowanie więcej asortymentu z Grinchem, ale tak samo i ze Stitchem. Także na pewno dla wszystkich fanów jednej i drugiej postaci coś się fajnego znajdzie, czy to do ubioru, czy coś z akcesoriów. Także no na pewno będziecie zadowoleni. Mi się natomiast bardzo spodobała ta świąteczna zastawa. Przepiękne talerzyki, przepiękne kubeczki. I powiem Wam, że gdybym miała więcej miejsca, to bym <laughs> sobie kupiła. Chociaż nie mówię, że nie kupię, bo naprawdę mi się bardzo podobają. Szczególnie te talerzyki mi wpadły w oko. Jest jeszcze kilka fajnych rzeczy, co by mnie zainteresowało, ale no wiecie, ja nie chcę też przesadzać, bo ileż można tego mieć. Wiecie, ja tego nie <laughs> wyrzucam, ale co roku dokupować to też jest trochę przegięcie. No ale zobaczymy, zobaczymy jeszcze. Jestem troszkę zawiedziona, że w ogóle nie ma pościeli świątecznej w Primanim, także no z tym trochę kiepsko, ale naprawdę i bombki są bardzo ładne i są te świece bardzo ładne i zapachy mają też ładne. Także ja na pewno dokupię sobie jeszcze tą świecę, którą zakupiłam dzisiaj, bo naprawdę bardzo ładnie pachnie. A widzicie, czasami nie warto przepłacać, a naprawdę możecie mieć fajny, o ile lubicie takie delikatne zapachy, tak? Bo wiem, że są ludzie, którzy, czy tam osoby, które uwielbiają bardzo mocne zapachy, że jeden i czuć, wiecie, na całą chatę, że głowę chce nam rozsadzić. Ale no, mówię, mi się ten zapach bardzo podoba, także na pewno sobie jeszcze dokupię. I moi drodzy, ja już w łazience, co oznacza, że szykuję dzieciakom kąpiel. Za chwilę idę się też sama ogarnąć i mam nadzieję, że uda się dzisiaj położyć wcześniej do spania, bo nie ukrywam, że ten dzień mi dał tak popalić, że naprawdę chętnie wcześniej się położę, więc mam nadzieję, że uda się to zrobić.
Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że vlog Wam się spodoba. Dziękuję za każdą łapeczkę, komentarz, a także subskrypcję. I zachęcam te osoby, które nie subskrybują, a lubią nas oglądać, do subskrypcji kanału. No bo lecimy do tych 3000, więc mam nadzieję, że jak najszybciej uda nam się to uzbierać. Także z góry Wam jeszcze raz bardzo za nie dziękuję i widzimy się już niedługo w nowym filmie. Trzymajcie się, buziaczki. Pa, pa!